Witajcie kochani, czas zacząć rozdanie. Zaraz ta flaszeczka perfum trafi do kogoś z Was. Pod filmem zostawię adres mailowy i tam osoba, która wygra, napisze mi swój adres domowy do wysyłki. Także trzymam za Was wszystkich kciuki i do zobaczenia za chwilę. Pa, pa!
Jest arabski.
Dobra, słuchajcie kochani, zaczynamy losowanie.
Mnóstwo swoich zapachów.
Tutaj mam oczywiście swojego pomocnika,
Ta firma również stworzyła takiego
Siemanko wszystkim.
który jest bardziej obcykany w temacie niż ja.
swojego arabskiego Instagram,
<laughs> Kopiujemy link z filmu, wklejamy, ładujemy komentarze,
Arabian Notes, coś w tym stylu. I generalnie tam sobie super prężnie działa. W Europie nie jest tak popularna, a ja nad tym ubolewam, ponieważ mają świetne, naprawdę świetne zapachy i naprawdę fantastyczny scent.
naciskamy start i 1, 2, 3, 4. O, Adi Wejherowo!
O!
<laughs>
<laughs> Dobra, kochani, ja rezygnuję z tej nagrody, niech bawcie się dalej.
Wygrałeś, Adi!
O Jezus, Kisia.
<laughs> Hurra!
<laughs> Dobra, losujemy dalej, ja rezygnuję.
Wygrał! Dobra, następny. No i dzięki.
<laughs>
Takiego
<laughs> Nie chciałeś dla siebie zatrzymać?
dosyć taka masywna butelka i fioletowy atomowy.
Dobra, jeszcze raz. Alan Starski. Dobra, Alan.
Jest to zapach jabłkowo-arabskowy.
Słuchaj, mam nadzieję, że będziesz miał komu dać te perfumy, albo no nie wiem, może same Ci się spodobają.
W nucie głowym to co? Będziemy od razu pamiętać, sobie jest bergamotka, nuty zielone, brzoskwinia, pomarańcza.
Myślę, że nie, bo bardziej słodki zapach, taki kobiecy, więc twojej drugiej połówce albo komuś z rodziny będziesz miał co dać.
W nucie serca na pewno wyczujecie jaśmin, tutaj jest heliotrop, tuberoza, znalazła się też tutaj patalia, a w nucie w tym podstawie jest między innymi
Papa, życzę, gratuluję, życzę wszystkim miłego weekendu? Nie, jeszcze się z Wami zobaczę przed weekendem. Także słuchajcie, gratuluję Alan i do zobaczenia. Pa, pa!